Dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
Kawa zaparzona, tutaj pianka jest piękna na dwa palce, tak sobie Sanah zażyczyła, kawka fit, bez cukru.
Tak, oczywiście. Właśnie <laughs> się śmiałam tutaj i ci mówiłam, że, że specjalnie piosenkę napisałam o tym, żeby, żeby już się mnie nigdy, nigdy nie pytał, jaką chcę kawę, ale to nie działa. I ciągle tak mi proponują wszyscy cukier. Ja mówię, nie, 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 nie słodzona, wiosna się zbliża, tak trzeba być fit. Tak.
Kochani, wiosna się zbliża, każdy ma być fit, także kawka bez cukru, a do kawy pogaduchy. Słuchajcie, nie przedłużamy, Sanah ma dla was wielkie ogłoszenie. Słuchamy.
Tak, dziś jest dla mnie bardzo, bardzo ważny dzień, ponieważ rusza sprzedaż biletów na, na bardzo, bardzo ważny koncert dla mnie, o którym marzę od wielu lat. Koncert na Stadionie Narodowym i dziękuję za to, że mogę to w ogóle robić. No więc dzisiaj rusza sprzedaż i ogłasza, ogłaszamy to wszędzie, więc jeżeli ktoś jest chętny, to żeby ze mną pośpiewać i pobawić się i też powzruszać się razem, to zapraszam. Tak.
Będą szaleństwa na twoim koncercie?
<laughs> Mam nadzieję, że przeżyję ten dzień, <laughs> że nic się nie wydarzy. Będzie to bardzo niebezpieczny dzień. Niebezpieczny dla mnie pod względem wzruszenia i pod względem fizycznym <laughs> pewnie też.
No, troszkę się nabiegasz, <laughs> na pewno.
Bardzo, tak, już ćwiczę, codziennie tak ćwiczę, mam orbitreka, biegam piętnaście minut co dwa dni biegam, <laughs> więc no nie, tak naprawdę to więcej biegam. Tak, od sypialni do kuchni ostatnio bardzo też dużo gotuję, bo też trzeba się przyszykować do uczty nad ucztami, więc, więc tak, piekę marcepany.
Oj. Czy to jest to główne danie, o które cię wszyscy ostatnio pytają?
<laughs> No tak.
Ty na Instagramie ostatnio szukałaś marcepanów w menu.
Tak. Nigdzie nie mogłam znaleźć. Chyba nikt nie lubi. Moi wszyscy znajomi mówią, że nie lubią marcepanu, więc ja upiekę swój i mam nadzieję, że, że go polubią. <laughs>
Kochani, Sanah sprawi, że wszyscy w Polsce pokochają marcepan. Ja nie mogę się doczekać tej, tej, tej daty. To będzie piątek, dwudziestego drugiego września na Stadionie Narodowym. Widzimy się na miejscu i ubieramy dużo błyskotek, tak?
Tak, bardzo dużo. Tak, diamentów blask, stadionowy blask.
Na koniec dodam, że te bilety są cały czas w sprzedaży. Dzięki, że wpadłaś.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Kawka smakowała?
Oj tak, muszę ją właśnie wypić, bo ręce mi się trzęsą i już tak nie, nie, nie dałam rady jej wypić za szybko. Tak. Dziękuję, dziękuję.